Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam na taki filmik zbiorczy, w którym pokażę e, moje właściwie prawie wszystkie prace, które wykonałam w kwietniu. E, I tak się złożyło, że tych prac jest naprawdę dużo, jak na mnie przynajmniej. E, no miałam, powiem Wam, niezły maraton, ale no trochę się tego nazbierało i no chciałam bardzo sprostać wszystkim zamówieniom. To były zamówienia właściwie prawie wszystkie od, od mojej rodziny, bo mamy teraz dużo takich imprez rodzinnych zbliżających się i to są właśnie e, rzeczy, które wykonałam na te, na te imprezy, ale nie przedłużając. Mm. Aha, i pokażę Wam te moje prace w takiej kolejności chronologicznej, e, w, ponieważ to są rzeczy wykonane na różne, różne okazje, różne święta, różne jubileusze. I pokażę Wam w takiej kolejności jakby od najmłodszego odbiorcy do najstarszych. E, może tak będzie ciekawie. E, pierwsza kartka na roczek, e, na który wybieramy się w Wielkanoc. Kartka dla dziewczynki z, z tych królisiowych craftoclocków. Tekturka, pierwszy roczek, nie pamiętam skąd oczywiście, ja to totalnie nie mam do tego głowy. Prosta kartka, taka trochę przestrzenna, ta tekturka jest wyembosowana takim różowym tuszem. Tuszem z Nellis chyba, o ile dobrze kojarzę. Taka bardzo prosta. Na roczek dziewczynki. Dwie prace na osiemnastkę. To są prace na osiemnast-, kartki na osiemnastkę mojego kuzyna. E, ta jest pierwsza, też wykonana z Craftoclocków, z tej kolekcji chyba Ladies and Gentlemen. Em, I tu ona też jest taka bardzo, bardzo prosta. E, napisy podążaj za marzeniami, możesz wszystko. Nie pamiętam, czy to są elementy do wycięcia z tej samej kolekcji, czy z jakiejś innej, naprawdę nie pamiętam. Ale te dwa papiery bazowe na pewno są z tej kolekcji Ladies and Gentlemen. Mm. I e, osiemnastka Kacpra wycięta z wykrojnika, e, na, wycięta na kilku warstwach e, i tak podklejona, żeby było trochę przestrzennie. Także taka bardzo prosta karteczka, ale taka była zamówiona do koperty, także musiała być płaska. Coś takiego. I druga kartka na osiemnastkę, ta będzie od nas. Um, To jest kartka z skombinowanych papierów. Ten papier tutaj pierwszy bazowy na pewno jest z, o Boże, z piątku trzynastego chyba, z tej kolekcji Hello Beautiful. A tutaj te dwie to są z takich bloczków, które dostałam od Kingi. Osiemnastka też wycięta z wykrojnika. Tekturka samochodu wyembosowana, potusz, ona jest potuszowana brązowym tuszem i wyembosowana na przezroczysto. I e, trybiki, żeby jeszcze coś dodać. Taka bardzo, bardzo prosta kartka, ale też mi zależało na tym, żeby ona była płaska. Także to to. Yy, dobra. I przejdę do prac, które yy, jakby no, są troszeczkę bardziej skomplikowane, yy, moim zdaniem przynajmniej. Yy, no i też trochę bardziej mi się podobają. Yy, to jest kartka ślubna w formacie D L. Yy, to jest też kartka, która miała być zrobiona do koperty. Yy, wykonana z kolekcji, tutaj ten papier bazowy, to jest tutaj, o tutaj go lepiej widać z tyłu, z, z tej kolekcji z Mintaja, Marry Me. Tak ona się nazywa? Tak. I to jest kartka, która, która jest do kompletu z albumem, który Wam pokazywałam w moim poprzednim filmiku, można sobie zobaczyć. Album wykonany z tej samej kolekcji, także taki zestaw. Także ten papier tutaj jest z Mintaja, a te dechy to są z takiego bloczku, czy bloku trzydzieści na trzydzieści z Actiona też. Napis w dniu ślubu wycięty z jakichś dodatków, które chyba dostałam jako gratis do którychś zakupów. Serduszka wyembosowane na biało. Malutka kompozycja z kwiatków. No i tutaj główny element tej kartki to jest ten shaker z gołąbkami. On jest chyba z filigranek. I powiem Wam, że te shakery to chyba jest nie moja bajka. Namęczyłam się przy tej konstrukcji okropnie. Nie wyszło to idealnie. Nie podobały mi się tutaj te sklejone boki, te zewnętrzne boki tego shakera po sklejeniu całości, więc wymyśliłam tutaj, właściwie Ewa mi trochę podpowiedziała, żeby to przybrudzić białym gesso bądź farbą. No i tutaj metodą suchego pędzla zrobiłam coś takiego. No i teraz jestem z tego zadowolona, ale na, jak to było przyklejone, wiecie, na, na surowo, bez żadnego zdobienia, to to źle wyglądało. Nie wiem, takie było moje odczucie. No fajnie ten shaker wygląda, ale, ale <laughs> nie wiem, czy jest to warte zachodu, naprawdę, bo, bo no ja się strasznie przy nim nastresowałam, namęczyłam i... Ale kartka wyszła tak. W sumie jestem z niej bardzo zadowolona.
I mam nadzieję, że młodym również się ona spodoba. Kolejna kartka to jest kartka na czterdzieste urodziny. I to jest kartka w pudełeczku. Pudełeczka już nie ozdabiałam. Ona jest w formacie piętnaście na piętnaście. No, nie chodź. No, niestety. Taka kartka bardzo prosta. Kartka wykonana z kolekcji z piątku trzynastego When We First Met. Tym razem nie otwierana tak tradycyjnie na bok, tylko o, w ten sposób, żeby można było ją sobie ewentualnie postawić. To jest kartka na czterdzieste urodziny dla pani. Bardzo prosta. Te, tutaj chciałam, żeby te kwiaty, te rośliny, ta kompozycja w ogóle była taka stonowana, żeby tutaj nie było żadnych takich wyzywających kolorów, jakoś tak mi nie pasowały. No i też z tego samego powodu tekturki. Wszystkiego najlepszego i czterdzieści są zostawione surowe. To są tekturki z Tekturkowa. Ja je pokazywałam w swoim filmiku z wygranym candy. Bardzo fajne tekturki. Także tak wygląda ta karteczka. Naprawdę bardzo prosta. A i tutaj jeszcze zapomniałam powiedzieć, że ja na wykonanie tej kartki, słuchajcie, miałam dosłownie piętnaście minut. Zrobiłam ją dzisiaj i za chwilę ta kartka razem ze mną wyjeżdża na święta. I robiłam ją dosłownie w ostatniej chwili, bo się komuś przypomniało, żebym tą kartkę zrobiła. No ale wyszło tak, ja jestem całkiem zadowolona, mam nadzieję, że zamawiający również będzie. No i pani jubilatka również. Także to to. I <clears throat> jeszcze słuchajcie, dwie prace na pięćdziesiątą rocznicę ślubu. To jest pierwsza z nich. To są oczywiście prace dla, że tak powiem, tej samej młodej pary, więc musiałam zrobić tak, żeby one się znacząco od siebie różniły. Trochę tam jest podobnych elementów, no ale bez przesady. No, ciocia i wujek i tak będą wiedzieli, kto te, kto te prace zrobił, więc, więc bez przesady. E, znowu w pudełeczku, tym razem kartka w formacie D L. I powiem Wam, że ona mi się bardzo, bardzo podoba. Jest taka bardzo prosta, ale wydaje mi się, że udało mi się ją zrobić w takim fajnym klimacie, żeby pasowała do, do, do starszych osób.
ze złotymi elementami i tak dalej. Ten papier bazowy to jest z Mintaya, z takiej kolekcji z tortami ślubnymi Celebrations? Chyba coś takiego. A tutaj ten, ten, ten papier na wierzchu to jest chyba Wiek Niewinności. Um, te, um, no, Digi stempelek podlinkuję Wam, od kogo jest, bo mi w tej chwili wyleciała ta nazwa z głowy, ale ja Wam to podlinkuję. Eee, I bardzo dziękuję za ten stempelek w ogóle. No i co? Mamy tutaj w centralnym punkcie taką papierową różyczkę, do niej dołożone mniejsze kwiatki, pręciki, te listki. To są te same listki, które się pojawiają również tutaj na tej kartce. Kurczę, tak nawet nie patrzę, czy, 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 te, czy jesteśmy w kadrze. Przepraszam. Um, to są te same listki. Dobra. Także tak wygląda ta kartka. No i zakończę, że tak powiem, z przytupem, bo pokażę Wam boksa. Również na tą samą pięćdziesiątą rocznicę ślubu zrobiłam boksa. Tego boksa będzie wręczać moja babcia swojej siostrze. Tak się on prezentuje. Został wykonany z kolekcji Dear Diary z Mintaya. Jakoś mi ta kolekcja pasowała do okazji. Na wierzchu mamy tylko małą kompozycję na podniesionym takim wyciętym kółeczku. Zrobiłam takiego taga z napisem Złote Gody i tutaj Joanna i Czesław, czyli imiona państwa młodych. Otwieramy boksa i w środku wygląda tak. Po kolei tutaj mamy kieszonkę na pieniążki z tego nieszczęsnego wykrojnika, o którym już mówiłam kilka razy. Życzenia od mojej babci. E, tutaj tylko taka kompozycja do ozdoby. Takie latarenki, one są pociągnięte glossy i wycięta różyczka. I tutaj data ślubu państwa młodych. Na środku mamy tort. Tort oczywiście też nie pamiętam skąd jest. E, ozdobiony delikatnie kwiatuszkami. Także tak prezentują się te prace. Mam nadzieję, że wszystkim odbiorcom, wszystkim świętującym się spodobają. Mam nadzieję, że zamawiającym się spodobają.
Dajcie proszę znać, co myślicie. Jestem ciekawa waszych opinii. No ja jestem z tych prac zadowolona. Napracowałam się niesamowicie i po prostu miałam taki niezły maraton. Teraz muszę trochę od tego wszystkiego. Jeszcze był ten album, który pokazywałam wczoraj. E, <laughs> Dlatego no muszę teraz trochę od tego wszystkiego odpocząć. Ale będą święta, więc przez święta nic skrapowego nie będę robić. To tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego na święta i do zobaczenia niebawem. Pa, pa!